Akcja ratownica to ratownicza topr topesz, co?
Masz wstęgi? Masz wstęgi? Patrz, topę.
On się tą szmatą owinął. Człowieku, ja tego nie ogarnę.
Nie no, trzeba go wziąć, nie zamaczaj go.
No, no to, to musisz się napić, kurwa, chciał, no.
Chciałem go na chwilę
Normalnie.
Wsadź do wody, to ożywieje, no.
otumanić.
Nie zabijaj go.
No po co go zabiję? On się...
Weź go tam za dupę, że ten, jak kota zła, za...
No weź go złap tym jak kota. Masz kota?
Nie.
No złapię go, daj.
<laughs> Co?
Pokaż. Daj go wezmę.
Dawaj, bądź naszym bohaterem, M K.
Pokaż.
Pokaż, to był ruski tokarz, nie wypinaj, kurwa, bo Marek już się ślini.
No nie zabijaj go. No bo patrz, że łepek wystawiał mnie.
Co?
Weź, daj, daj w tamtą stronę. Daj rękę.
Poczekaj, bo zaraz... Poczekaj, czekaj. Żeby główki ci nie pokazał, no.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
No i ty tak go weźmiesz jak kota?
No, mam wyjście.
Ja, kurwa, jebnie cię, jak nie topę, Batman! A, kurwa, no utopił nietoperza!
O, kurwa.
A, kurwa!
Dobra, niech se tu wyschnie. Patrz, jaki piękny.
Pa, jak pyskuje, no gdzie lecisz, debilu? Gdzie le... No patrz, jaki pojebany nietoperz, no. Ba! No, pozbieraj się.
No, tu sobie wyschnie. Ty ugryźć mnie chciał, widziałeś?
No widziałem.
Myślisz, że to jest tak ze Spidermanem, że jak cię pająk ten, zostanę Batmanem?
No, no, kurwa, będziesz zwijał zestawy na latająco, ty.
No.
No i dobrze.
Ty coś ma ze skrzydełkiem prawym.
No to weź go do doktora.
Tu masz doktora.
<laughs>
Pokaż pizdę.
<laughs>
<laughs> Nie topesz, pokaż cipkę.
A ty wiesz, co to było? Ci pomóc, morda.
M K weterynarz y, tych, nie, jaki to jest?
Nie toperzy.
Nietoperzy.
Już, masz teraz i będzie dobrze, no. Patrz, widzisz, teraz mogę rozprostować.
No, odwinąłeś mu.
Zawinęło mu się fosforu.
Czekaj, bo na niego za jasno.
No to się schowa tutaj do...
<laughs> Chowa się do dziury. Marek, podziękuj panu, no.
Pa, chodź, zobacz.
Idź jak żaba, ty.
Pokaż, to mu zdjęcie zrobić.
Co?
To mu zdjęcie zrobić.
Weź tego do domu. Weź na lodówce przyczepia go.
<laughs> Na magnes?
No, kiedyś miałem kumpla, to on ksywę Jeho.
Ty patrz, się schował do, jas do jaskini, widziałeś go?
Krzysiu Jehowy, kiedyś rzuciliśmy błotem w wodę i nietoperz w to wpadł. I go się tak powiesił jak order. No i dobra.
Topesz.
Niech tam się...
Ale zajebisty topesz.
A się youtuberów najebało, nie da się nic nagrać, bo wszędzie nagrywają, kończę te wodę.
A muszę go lenie.
Infla.